Cześć, cześć, ja jestem Dawid, jest to kolejny odcinek z gry Coin Master na moim kanale. Dziękuję wam za niewyobrażalne wyniki na moim kanale, jakie robicie w ostatnim czasie. Jest mi niezmiernie miło witać was, nowych widzów na moim kanale, także dziękuję wam za to, że, za to, że jesteście razem ze mną. A to jest czwarty już odcinek z gry Coinmaster. Dzisiaj pokażę wam jak, w jak, jaki szybki sposób i w miarę no wydajny yy, ulepszyć sobie mega wioskę, mega szybko wioskę przede wszystkim. No wiadomo, trzeba wydać dużo milionów, jak nie parę miliardów, ale to już yy, mniejsza z tym. Yy, pokażę wam, jak właśnie ją ulepszyć do takiego stanu, jakiego byście chcieli, czyli po prostu na przykład zdobyć w ciągu dnia na przykład trzy wioski całe przejść, tak, ulepszyć je sobie. Yy, mamy do czynienia, także co, przechodzimy chyba do odcinka, bo chciałem powiedzieć wam, że mamy do czynienia z różnego, mm, różnego typami, yy, różnymi typami eventów. Mm, po prostu są różne typy eventów. Możemy za nie zdobyć zakręcenia, co jest bardzo fajne. Ale nie o tym dzisiaj mowa, przechodzimy sobie niżej, ponieważ ja mam tylko siedemdziesiąt osiem zakręceń. Tu jest mania nagród przez trzy, trzydzieści trzy minuty jeszcze mam plus sto pięćdziesiąt, ale niestety tego nie zdążę, bo mam tylko siedemdziesiąt osiem zakręceń. sto siedemdziesiąt milionów, jak widzicie tutaj, yy, pięć tarcz, dwa tysiące pięćset jedenaście gwiazdek i przechodzimy do wioski. I na tym dzisiejszy odcinek będzie polegał, czyli po prostu, no po prostu, żeby ulepszyć dużo wioskę, to po prostu trzeba mieć mm, dużo zakręceń, najlepiej trafiać razy trzy ciągle tutaj. Yy, możemy w sumie sobie wykręcić razy trzy na przykład te właśnie takie worki, dostajemy wtedy najwięcej. Worki oczywiście z pieniędzmi, z coinami i wtedy sobie ulepszamy, wiadomo, żeby do tego, mm, yy, żeby sobie ulepszyć po prostu wioskę, trzeba mieć po prostu dużo zakręceń, a żeby je mieć, to zaraz wam pokażę coś fajnego, co na pewno yy, wam się spodoba. Tylko jeszcze tutaj sobie troszkę mm, zakręcimy, może jeszcze jeden raz, czemu by nie. No i dobra, przechodzimy i zaraz się z wami witam ponownie. Ok, aplikacja się nazywa y, SpinLink. Yy, no, wchodzimy tutaj w zakładkę SpinLink. No i tutaj sobie odbieramy, proszę bardzo, darmowe mm, coiny, jak i zakręcenia, także bardzo dobrze, sto siedemdziesiąt jeden milionów, sto siedemdziesiąt trzy, także to jest y, naprawdę mm, prawdziwe po prostu. dwadzieścia pięć zakręceń, proszę bardzo, jak widzicie, strona działa. Mm, codziennie wam się to odświeża, ja już mam ponad siedem, y, osiemdziesiąt trzy zakręcenia mam, także tak się ła-, w łatwy sposób zdobywa zakręcenia, także co? I kręcimy sobie, zdobywamy sobie pieniądze i ulepszamy wioskę. Na tym to polega, a także co? To już byłoby na tyle chyba w tym odcinku.
Dziękuję wam za osiągi na moim kanale, już ponad sto osiemdziesiąt widzów. Także dziękuję wam bardzo serdecznie. Oglądajcie ten odcinek i kolejne. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!